Ciężarek wyrównujący do sterowca. Miękki, się urywa i reguluje. No, ten jest lżejszy. A dam wodór, to trzeba i tak dwa razy tyle. Co najmniej. Uuu. Albo i więcej razy. Powoli napełnia. Ciężarki włożone. Może wypaść trzeba poprawić. Już leży na suficie. Tak. Też włożony w środek. No zobaczymy, jak to będzie.